What's better than this? Guys being dudes.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
Dziś mam taką zachciankę, by znów nagrać karciankę. GuysbeingDudes, witamy was serdecznie, jestem Góra.
Jestem Marek.
Zaczynamy, Marku.
I'm ready.
Powinieneś powiedzieć jak większość tych y, zjebów w telewizji.
A.
Urodziłem się gotowy.
<laughs>
Tak, urodziłeś się małym, płaczącym gównem.
Mocne słowa. Przebudowaliśmy deki, od ostatniego odcinka mamy troszeczkę więcej lepszych kart. I zaczynamy grę.
Wpierdol! <laughs>
Zaraz y, postawię sedes na środku, tak jak mi się załaduje. Raczej szalet.
Szalet. A do pokera brakuje mi karty walet.
<laughs>
Boże, czemu ja rymuję?
Nie mam pojęcia.
<clears throat> Przepraszam. Nie. Kurde, ale chronię tego Cleavera. A, no, no w zasadzie. Nie, nie ma sensu tego puszczać. Defenso Chopper! Patrz, jaki <laughs> Defenso Chopper jedzie. O tyle fajna karta, że jak go zaatakuje ktoś, kto walczy wręcz, to dostaje stuna i sto obrażeń.
O.
<laughs> Na dzień dobry. A teraz pan czołg też pojedzie sobie dołem. Chciałem go puścić górą, ale tamten zjebany kościotrup idzie.
Dzięki.
Przecież nie ty puściłeś kościotrupa, o co ci chodzi? No. Nie za ciekawe. Idzie działo nowy.
Ciało nowe. Dobra, puszczam im siódemeczkę, niech się męczą.
Ło! Znikający asasyn Cleaverowi pucha po zasadzie. Bardzo pyszny. Co sobie żeś za ziomeczków dołem puścił?
No kurde, puściłem, i to jest jakaś siódemka. Patrz, jak ich biją tam.
Ale jak oni śmiesznie chodzą.
No.
Dobra, zaraz Harbingera puszczę.
Oczywiście musiałeś się zająć tymi na dole, tak? Nie, nie.
Tak.
Ja nie mówię do ciebie, tylko do mojego Harbingera.
Okej. <laughs>
Nie, bo to jest do, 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 dobry ziomeczek, tylko że jest bardzo podatny na jednostki, które atakują yy, też cele latające.
Aha.
On atakuje wolno, ale mocno jeszcze odrzuca do tyłu. Było.
Ło, się kocioł tam zrobił.
Było.
<laughs> Szkoda, że nie mam Beam of Doom, bo bym teraz tam puścił, ale... Niestety.
<clears throat>
Puszczam Sedes. Raczej szalet.
A wiesz, jakiej karty mi brakuje do pokera?
No.
<laughs>
Ja myślałem, że powiesz.
No nie, już mówiłem, myślałem, że pamiętasz. <laughs> Jak ja patrzę, jak ci łucznicy wychodzą z tego kibla.
<laughs>
<laughs> Jezu!
Ale jak to długo to stoi, stary, nikt tego nie rusza.
No, nikt tego nie rusza, no bo na razie nikt go jeszcze nie zdążył zaatakować.
No, dlatego mówię, że nikt tego nie rusza.
Co ty żeś puścił?
E, całe ich, wszystkie ich, ten, wszystkie y, postacie przeciwnika mają pięćdziesiąt procent mniej życia i ja przywołuję wilki.
Fajny efekcik był.
No, naprawdę. Spoko karta, bo jakby było naprawdę duże zagrożenie, to rzucasz i pięćdziesiąt procent mniej mają życia, rzuca drugi y, jakiś czar i dajemy radę wtedy.
No. No bardzo wpytę. Stuknąłem myszką w miskę.
<laughs> Dzięki za wyjaśnienie.
Proszę bardzo.
Początek był ciężki, powiem szczerze, ale robimy ich teraz już.
No pewnie.
Jeszcze zanim rozpoczniemy następny mecz, to ja troszeczkę karty sobie przebuduję, bo widzę, że mam prawie trzy karty zaklęć. Nie? Zamiast minionów, także. Ale chciałem sobie sprawdzić na tym meczu, które będą lepsze, a które gorsze. Już wiem. Mana Frenzy! Yeah, baby!
No dobra. Dwa harbingery idą w środku.
Koniec. Wygraliśmy.
Jezu, Marek, co to był za dźwięk?
<laughs>
<laughs> Jezu. Jak nam zdejmą film, to będzie twoja wina.
Nie zdejmę. Level czternasty.
O, tysiąc golda.
Dostałem sto gold.
Aha, ja tysiąc.
Dobra, moment. Teraz. Dobra, rozdajcie punkty. Damy nagrodę. Kupmy power token. Take me to shop.
Ja też może coś zmienię. Na pewno to wywalę, bo spodziewałem się nieco lepszego efektu. Ale niestety.
Przebuduj sobie tam deck. Ja też sobie to za chwilę zrobię. No nie, prawie trafiłem rzadką kartę. Ale zawsze dostałem miniony w beczkach.
<laughs>
Rzadko, nie. Mm. O, o, to jest dobrze. Mój Emperor ma szesnasty level. szesnaście punktów mocy. Nie wiem szczerze, co te gwiazdki znaczą.
O, te, też nie za bardzo wiem.
I co to jest? Aha, Spinner Squad. Dobra. Przebudujmy w takim razie. Mogę zarekrutować kolejną kartę, więc też to zrobię.
Klik, klik, klik.
Ach, niech będzie. Nice. Alright. I teraz moje karty. E, a więc tak, spell card, to jest dobre, mówiłeś, to to zostawię. To U F O się przydaje, ale no rzadko bym powiedział. O, to ma.
No tak średnio bym powiedział.
No, tak powiedziałbym średnio. <laughs>
Pamiętny filmik na YouTubie.
A, w ten sposób zróbmy może. E, ha, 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 ha. To mi tu jeszcze nie pasowało. To mi nie pasowało. Ta, ta ściana to było głupie. To jest ok. Może zamiast tego damy to. Ok, jestem gotowy. Ready!
Ja również.
Jarmuż. <laughs>
Boże.
O Boże. Wiesz co to jarmuż w ogóle?
E, a Boże.
Kapusta.
Let's duel.
Let's go! Miniony w beczkach.
Crossbow Dudes.
<laughs>
Kiedy będzie karta GuysbeingDudes?
No, może kiedyś będzie.
Będzie karta GuysbeingDudes, kiedy wyślemy im trochę nudes. <laughs> O Jezu.
Czyli nigdy. Level up.
<laughs> No mów za siebie.
To mówię przecież. <laughs>
<clears throat> Myślę, że pan z buławą będzie tutaj spoko. B. Dobra. Widzę, że snajperów postanowiłeś.
Tak. <laughs> Już po snajper.
Długo się nie nabyli. <laughs>
No jak gość jak ja rzucił tę kartę, odwdzięczę mu się.
A w sumie dobrze, że puściłem, bo tak to by tego działu nowego zabiło.
I. No wiem właśnie. <clears throat>
No.
No a początek rzucić jakieś dwójki, trójki to warto, nie? <clears throat> Niech trochę się tam zajmą sobą, niech pospamują.
Kurde, Harbinger idzie. No zaszczyl go! No poważnie. Nasze Cleaver nam teraz przywali.
Dobra, ja puszczam siódemeczkę. Nie ma gość szans.
Trzeba tego Harbingera zdjąć.
No nie mam żadnych strzelających. Wiem im jakiegoś smoczka, ale...
Cóż oni z tym Cleaverem mają?
Mają po prostu.
O nie, to iluzja była.
O, wilki idą.
<laughs> O, wilki idą.
Ja tu na deszczu, wilki jakieś! <clears throat> Panie Defenso Chopper. Proszę zaatakować. Aha, o, obaj z tym kolesiem jednocześnie podpaliliśmy most.
<laughs> Efekt piorunujący.
O, idzie wzmoc wzmocniony Defenso Chopper. A no tak, bo my, ja już mam trzeci ten, trzeci skill i już jest wesoło.
Tak. No tak już jest po meczu.
Cleaver, cleaver. O dobrze. Znowu cleaver. O dobra, iluzja. To chuj w dupę, stary. Ja tu na deszczu. Wilki jakieś.
<laughs> Ech.
Jezu, ci żołnierze jak idą górą, Boże. <clears throat>
Kurde, akurat podpalił most. Dobra, kończę to.
Kuńc. <laughs> Jezu. Od ciebie, od ciebie ten dźwięk tak niepokojąco brzmi.
Ranked Conqueror. No bo ja umiem to robić. <laughs>
No nie wiem, czy to jest umiejętność, którą war- warto się chwalić. <laughs>
Wiedziałem, że się chwalę. A, ha, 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 ha. A, ha, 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 ha. Ło, szesnaście tysięcy dostałem. Ale nie wiem gdzie i za co. Battle Pass. Claim. Rare Chest. Season Bonus Glory dwieście.
I season tickets dostałem. To wykorzystajmy je.
Dobrze.
Yes, take me to shop. No. Back. Back to Chicago. Dobra, mam dwa tokeny. Zobaczmy, co trafi nam się. Mogę dziesiątkę, mogę dziewiątkę, a trafiłem piątkę.
<laughs>
<laughs> I tak jest, dokładnie. Morgul's Ragers na czwartym poziomie. I jeszcze jedno. A mogę dziesiątkę, mogę dziewiątkę, a znów trafię piątkę. <laughs> Kurwa, i tak jest. Dobra, I'm ready. Nic tu nie, nie sklecę. Ciekawe. O, mogę jeszcze rekrutować.
Nic tu nie sklecę. O, mogę jeszcze rekrutować.
Zobaczę, czy coś ciekawego jest. Trójki mogę jakieś wziąć. No, nie, czwórki też. A wezmę czwóreczkę. Zenchi Spell. No nie, znowu wziąłem kartę zaklęcia.
Debil.
A dobra. Czekaj. Eee,
Dobra, ja też sobie wywalę tego spela, dam trochę innego, bo tam jest trochę słaby.
ja snajperów wywalę na pewno, bo jest bezużyteczna jednostka.
No, żebyś się nie zdziwił.
No, jak jest dobrze przelewelowana, to może. Jeśli chodzi mi, że na początek jest taka sobie... No co mi wyrzuciło dwie karty teraz? Czekaj. Eee, damy Blue Golema. To mam. Kubę nie chcę. To mam. Piąteczki mam. Piąteczki mam. Tego świra mam. Co mi wyrzuciło? Nie wiem. Nie mogę zauważyć, co mi wyrzuciło. A, okej, wiem. Umciałem wszystko.
O Boże.
Dobra. Ready.
<laughs>
Co się stało?
Zaraz zobaczysz, jaki sobie piękny awatar ustawiłem.
Czyżby kibel? <clears throat>
Na kibel. Ty jesteś kibel.
Nie, już nie. Zmieniłem sobie.
Patrz, patrz na lewą górę. <laughs>
Idealnie pasuje.
Oni chyba nie kumają.
O, jak on z daleko szczyla.
No. Ale oni chyba nie, nie, oni, nie, oni chyba nie kumają, że jak przechodzisz przez most, to dostajesz X P.
Co mają?
Jakoś tak, nie wiem. Stoją, wrzucają jednostkę pod sobą.
O Boże, musiałeś się ruszyć. Panie Działonowy!
Moku... Go.
Co, co to za duch leci?
Shadow. Ten smok, tylko że w cieniu leci, nie? I wypuszczasz, wypuszcza kościotrupa, a ten smok idzie w cieniu.
Mm.
Karta niespodzianka.
Trzeba tego ziomeczka na górę, tego jaszczura z, z, zabić.
No widzę. Teraz mu niebieskiego golema puszczę. Albo coś. Zobaczymy, co się pierwsze załaduje. Tak. Ziomeczkowie z siódemki.
Dobrze, dobrze.
No wytrzymała ta karta jest, powiem szczerze.
<clears throat> No jak widziałem, że wytrzymali strzał snajpera i to pół H P im ledwo zbił i temu jednemu, to
No. Właśnie, no to chodź.
zrobiłem nas niewrażliwy na obrażenie. A, aha, to aha, to sobie z czasem znika, okej.
Nice.
Myślałem, że no cóż, nie wyszło.
Cholera. Okej. Okej.
I'm gay! <laughs>
Wreszcie. Przyznałeś.
Jezu, oglądałem o, ostatnio ten z kolegą iDubsa z tymi, z tymi dwoma ziomeczkami, jak robili haircake'a. Boże.
<laughs> Masz...
Widziałeś ten film?
Nie, na szczęście nie. Ale słyszę, słyszę, że masz traumę.
Wzięli I... iDubsa, wzięli, ogolili mu głowę.
Mhm.
W ogóle zaczęli sobie golić pachy, klatę, nogi, jaja. Po czym wrzucili te włosy do ciasta, upiekli to ciasto i potem je jedli i żygali na siebie jeden na drugiego.
Boże. Zawędrowałeś za daleko w internety, mówisz?
Musketeer.
Ach, ich przyspamowaliśmy teraz. Jakąś dobrą kartę puścił ktoś.
Fireball.
Fireball. Dobra, wygraliśmy. Trzy minutki i zwycięstwo.
Victory!
Dziękuję, nie pozdrawiam.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, przyszedł czas na ostatni mecz tego odcinka. Ja mam level piętnasty i skrzynię, w której mam trzysta pięćdziesiąt rubinów.
Uuu. Sporo.
Mam trzysta sześćdziesiąt rubinów teraz już. Wow. Nice, to mi się podoba.
Wow.
Wow.
<laughs>
Eee... <laughs> To nie spodziewałeś się tego. Wow. <laughs> Jestem gotowy.
O Boże.
Ale ten gość to jeszcze lepiej robi. On tak. Wow.
I to oczko na koniec.
Tak. Win.
O Boże.
No, Bożu, jesteś gotowy?
Jestem.
Nice.
Urodziłem się gotowy.
Urodziłeś się surowy chyba.
Gotowy.
Masters, Masters. <coughs> Przepraszam. <coughs>
Wyjątkowo się nie gniewam. Choć powinien.
Prawda.
Hm. Zobaczmy, ile pan Assassin walnie z jednego hita. dwieście dziesięć!
<laughs>
Już się dość szybko z nim rozprawili. O Jezu, to jest cleaver, a, a nie ta iluzja.
O kuźwa, ten cleaver sporo bije.
No, dużo. czterysta chyba.
No ale zbyt wytrzymały to on nie jest.
Jest trochę wytrzymały, tylko że <clears throat> wolno atakuje i to, to jest jego zgubą.
No, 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 to fakt.
I told you, Mary. Ty, bo tak wyrównanie dość w expie idziemy, to tak nie może być. Trzeba ich zgnoić, zeszmacić.
Robi się. Tylko im się jakakolwiek karta załaduje, nie?
Not enough mana.
Tam na górę trzeba byłoby coś rzucić.
Jen. No rzuciłem, ale dobra, idzie fikuśny skarabeuszek.
No.
Ale on se chyba raczej z tym ziomkiem nie poradzi.
Zaraz tam mu pomogę.
Defenso Chopper. To chyba sam, sam sobie ich zabiłeś. Ale nie, dobra. Jednak mają trochę więcej życia. Fireball!
Dobra, rzucam siódemeczkę.
To... <laughs>
Dobra.
Widziałeś, jak ją wywalił?
No.
<laughs> To ścierwo jak przyleciało. <laughs> O Boże.
No trochę nas gonią, powiem szczerze.
Nie.
Nie bardzo, ale trochę.
Dobra, teraz czas na mojego Defenso Chopper.
<laughs>
Panie działonowy! Fikuśny skarabeuszek. Golema puścili.
Dobrze, ja puściłem też kolejną siódemkę, więc...
Dobrze, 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 dobrze.
Niech się biją.
Fireball!
O nie, rzucił w moje Fireball właśnie, to zrobił. Ale będę miał Howling Moon, więc bijemy golemowi połowę życia za chwilę. I wilki.
No bo wiesz, ja tu na deszczu y, wilki jakieś.
<laughs>
<laughs> Lubię patrzeć, jak ten asasyn wychodzi z nie niewidzialności i bije kogoś, bo wtedy ten ktoś tak lata fajnie. Jezu, coż oni mają z tym cleaverem do cholery.
No nie wiem, mają chyba pięć kart takich samych.
Dobra, nie zdążył zaatakować bazy. Gimbazy! A! A!
Rzucam dołem legionistów.
No, kurde, ten sukub na górze mnie zaczyna martwić. Fireball!
<laughs> Cię pomartwił.
Miauczek w lewo! W prawo! Dobra, nie puszczam asasyna dołem, bo by się naciął na defenso choppera.
No właśnie.
Ale smaczka tutaj już.
Ja puściłem swojego, to wylądował przed moimi nogami. Kurde, przegramy to.
No, to na to wychodzi.
Na pewno. No, przegraliśmy, kurde. Dwa do jednego.
To banda łysego. <laughs> Golasy.
Golasy, wygrały golasy. Słuchajcie, to był kolejny odcinek z Minion Masters. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszamy do subskrybowania kanału, do lajkowania, do zostawiania komentarzy, do czego tam sobie chcecie, możecie sobie robić. Ja nazywam się Marek,
Ja jestem góra.
a my jesteśmy GuysbeingDudes i do zobaczenia w następnym odcinku.
<laughs>
Trzymajcie się.
Bajo!
Just a regular, everyday, normal motherfucker.